Siemano widzowie, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wraz z moją siostrą i z dalej, z ubra, dalej z ubranym sombrero meksykańskim. Dzisiaj będziemy musieli robić zadania, ale tylko i wyłącznie w naszym kolorze. Czyli będziemy musieli po prostu, e, ty w swoim różowym, a ja w swoim niebieskim kolorze.
Dobra.
Tylko takie rzeczy, bo to jest najważniejsze. Każde zadanie, które dzisiaj będziemy robić, musi zostać wykonane tylko i wyłącznie w twoim kolorze, więc trzeba się tego oczywiście trzymać. Jest z nami Tuptuś.
To będzie to mega trudne.
No, będzie to dosyć trudne, aczkolwiek wydaje mi się, że damy radę, tak, tak mi się wydaje. Ale myślę, że damy radę, ponieważ mamy w ekwipunku, słuchajcie, stack naszej wełny, która jest po prostu w naszym kolorze. Czyli ja mam niebieską, moja siostra ma różową i to jest, to, te, ten stack możemy wykorzystać na ten odcinek, cokolwiek będziemy mieli do zrobienia, tylko i wyłącznie ten stack mamy.
Ja mam różową, lepsza.
Co z nim zrobimy, jak go wykorzystamy, to już jest, że tak powiem, nasza sprawa. Czy Tuptuś bierze udział w tym całym wyzwaniu? No, tak średnio, nie wiem, czy on <laughs> potrafiłby w tym wziąć udział, więc pewnie sobie gdzieś tutaj będzie po prostu biegać, a my zajmijmy się zadaniami.
Chyba nie chcę.
Mam tutaj książkę, w której te zadania mam rozpisane, które będziemy musieli zrobić. I uwaga, Tosia, pierwsze zadanie to jest ubrać zbroję w swoim kolorze. Czyli ty musisz zabrać zbro- ubrać zbroję jakąś w swoim, czyli jakąś różową.
O. Ej, ja nie wiem.
Nie ma różowej, czyli musiałabyś przefarbować skórzaną. A ja mogę ubrać diamentową! Let's go!
Ej, ale...
Co?
Co? Ale ja będę miała w ogóle trudne mega.
No to musisz sobie tam zrobić czapkę jakąś. Czekaj, ja muszę znaleźć, gdzie ja mam zbroję.
Jak ja Minecrafta nie...
Ja mam zbroję, ja mam zbroję, ja...
ten... Ale całą?
Ej, gdzie ja mam zbroję? No nie no, ile masz, ile dasz radę.
Czy...
Dobra, ja mam tylko to?
Okej.
Ej, ja mam tylko klatę chyba. Ej, dobra, ja gdzieś straciłem moje rzeczy. Gdzie ja mam plecak w ogóle?
Ja...
Ej, dobra, ja nie wiem, gdzie ja mam rzecz. A dobra, wiem, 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 widzowie, wiem.
Hmm.
Wiem, gdzie ja mogę mieć. Dobra, ty tam masz czas, skraftuj sobie na spokojnie, ile dasz radę. Czy tam czapkę, czy, czy nie wiem, hełm, co, znaczy ten hełm, Boże, klatę, cokolwiek, co sobie tam dasz radę.
Dobra. Ja mam buty.
Dobra, ej, dobra, jeszcze tędy, w te, w, tędy jeszcze jako, no czekaj, ja lecę, lecę, bo ja muszę pójść po prostu w tą, w tą moją dziurę, w której byłem szczurem, bo tutaj mam moje itemy odłożone.
Ty już masz? Ej!
Muszę sobie stąd zabrać część, bo coś tutaj mam na pewno, chyba jakąś zbroję tu będę miał, tak mi się wydaje. Dobra, uwaga, sprawdźmy to i... Mam spodnie, mam to, jejku, ja tu mam tyle rzeczy, ja tu mam tyle rzeczy. Tu jest moja kamera monitora, ja nową kupowałem, żeby sobie to na nowo zrobić, co jest grane? Dobra, no to mam dwa w takim razie, będę miał na zapas. Oj, mamy to z baga, dobra, w końcu plecak mój. Jejku, jak ja dawno mojego plecaka nie miałem. Dobra, ubierzmy sobie go, ubierzmy sobie go. Boże, no znowu plecak mój.
Dobra, ja robię.
Ukochany, dobra, masz tam już prawie, no dobra, czekaj, ja sobie zakładam spodnie, cicho biegi. No i, y, ej, co jest grane?
Co?
Czemu ja mam podwójnie itemy wszystkie? Widzę, że tutaj te itemy też mam. Czemu to jest tutaj? Co się stało? Coś się zbagowało podczas gdy mnie nie było. I mam jakby podwójnie itemy. Dobra, nie wiem, nie wiem o co, co się tutaj stało. W każdym razie za, zaakceptujmy to, jak to wygląda. I dobra, odłożę tutaj na razie wszystkie te rzeczy. Ja to później stąd widzowie wszystko pozabieram, bo mam straszny, że tak powiem, bałagan w moim ekwipunku. Więc odłóżmy sobie to, odłóżmy to.
Ja już mam.
Masz tam wszystko już?
Tak, tylko sobie założę.
Dobrze, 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 dobrze. Ehm...
I ładne.
Czekaj, czy ja... O, to wezmę, to wezmę, dobra.
Ładnie to wygląda.
To, o i to, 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 co jeszcze mogę zabrać? To zabiorę i to zabiorę, o. Dobra, chyba, o i to mogę też zabrać, dobra. Jest git. Dobra, i fajerwerki. I fajerwerki to jestem, że tak powiem, przygotowany. Dobra. A, jeszcze tu były kitcoiny, dobra, biorę te dwa. To jest wszystko, to jest wszystko, dobra.
Dobra, już mam.
Wychodzę, wychodzę stąd i już jesteś gotowa?
Ja też. Tak, już wyszłam.
Dobra, pokaż, co tam masz zrobione. Co ci się udało zrobić różowego?
Gdzie jesteś?
Bo ja mam, ja mam moją... Z... Wow, cała różowa zbroja!
No!
Wow, wow, dobra, ja ściągam to, bo ja muszę być na niebiesko.
Ja jestem profesjonalna.
Czyli oczywiście moja niebieska diamentowa zbroja. Ściągnąłem sombrero, bo się tutaj, prawda, do tego nie nadaje. A ty, Tuptuś, jak tam ci idzie? Jak tam ci idzie, Mija?
Nie chcę z tobą rozmawiać, obraził się.
<laughs> Poszedł, poszedł, dobra. Słuchaj, pierwsze zadanie mamy zrobione yy, po mistrzowsku. Drugie, poruszaj się tylko po swoim kolorze podczas następnego zadania. Okej, czyli możemy ruszać się tylko po naszym kolorze, czyli w tym momencie musimy stanąć tutaj w tym miejscu na swoim bloku.
Tylko...
No fajnie zniszczyłaś ścieżkę, fajnie.
Nie zniszczyłam.
Zniszczyłaś, patrz co się dzieje, jak postawisz i rozwalisz, to jest tak.
Oj.
Widzisz? Dobra, no ale dobra, no trudno.
Zniszczyłeś.
Ale no i niszczysz dalej, niszczysz dalej, dobra, zostaw to na razie, później się to będzie naprawiać.
Bo ja myślałam, że to naprawię.
Dobra, słuchaj, ee, od tego momentu musimy się poruszać tylko i wyłącznie, o, brawo, tylko i wyłącznie na naszym kolorze, a do tego musimy wykonać następne zadanie, czyli stwórzcie nowego golema?
Co? Ja nie wiem, jak się to robi.
Co? Czekaj, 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 czy...
Czemu ty dajesz takie trudne zadania?
Okej, dobra, dobra, dobra.
Ja nawet nie wiem, co to jest.
Yy, nowego golema, powiem ci tak, no to, to stwórzmy po prostu wspólnie jednego nowego golema, dobra? Dobra, dawaj, idziemy tak, tu stawiam, to stawiam tak, dywan. O, dobra, postawiłem kolejny.
Ja nie mam tym. Aha, muszę zrobić.
Musisz sobie zrobić, tak, da się robić po prostu obok siebie, wełna obok wełny.
Wiem.
Dobra, rozwalę to. O, dawaj, to, dobra, jest git. Prawie, prawie zszedłem z tego dywanu.
Czekaj.
Dobra, tu, pyk, o, jestem dalej, dobra. Dobra, zabrałem to. Idziesz?
Idę.
Dawaj, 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 okej. Pyk, jeden skok. Pyk, drugi skok. Do...
No kurde.
O, o, prawie spadłaś z tego koloru.
Cicho.
Dobra, dobra, dawaj dalej. Dajmy tak, pyk, tu kolejne. Tu mogę przeskoczyć sobie teraz na swój kolor, jak miło.
Ej, no to masz łatwo.
Dobra.
Ej.
Idźmy na dół, bo będziemy potrzebować, dobra, uwaga, pyk, pyk, dobra. Zrobiłem to. Skok na, na dywan. Okej. Dobra, schodzisz niżej, pyk. O, dobra, postawiłem kolejny. Pyk, dobra, jest. Pyk, znowu kolejny, dobra.
Dobra. Ej, to jest takie trudne.
Dawaj, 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 dawaj. No nie jest to łatwe, nie jest to łatwe. Ja wiesz po co ja idę?
Trzy schody.
Ja lecę po dynię w tym momencie. Ja lecę po dynię, dobra, tak.
Okej.
Będziemy skakać w ten sposób, pyk. Dobra, wiesz co, ja, ja wezmę dynię, a ty... Yy, co ty by, byś miał? O nie, to są melony. Yy, tu, tu, tu.
Nic ja nie będę robić.
Dobra, biorę dynię jedną, bo tyle nam wystarczy. Dobra, wracam z powrotem tą samą trasą.
A ja idę na górę.
Yy, Okej.
Ej, to już nie jest dotykanie swojego koloru, ta drabina w sumie. My tak nie powinniśmy zrobić, no ale dobra, wychodzę tutaj.
Cicho bądź.
O, nie! Spadłem, nie byłem na, na swoim kolorze, teraz też nie mogę być! O nie!
A, jestem na swoim kolorze.
O nie, nie byłem na swoim znowu, dobra, tu. Dobra, pyk. Dobra, o nie, skończyła mi się wełna. O, dobra, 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 dobra. Okej. Raz, dwa, trzy, pyk, dobra. I teraz tak, słuchaj, musimy dotrzeć.
Gdzie ty jesteś? No tam.
Tu, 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 tu. Musimy dotrzeć do miejsca, w którym będzie na tyle dużo żelaza, żebyśmy mieli dużo jakby bloków żelaza. A ja wiem, że tam jest fabryka żelaza czyjaś, więc możemy po prostu tam zajść, tą fabrykę żelaza, że tak powiem, e, przytulić. <laughs> I lekko tro...
O nie, mi się już kończy.
O nie, spadłem! Mi tutaj, prawda, przeszkodził Tuptuś.
Jeszcze muszę zrobić kolejną.
Co musisz zrobić kolejną?
Dywanik, bo już mi się skończyły.
A, to zrób sobie, a ja sobie tam już lecę tutaj, prawda? Leć, leć za moimi dywanami. Bo ja jestem, ja jestem jak Aladdin, leć za moimi dywanami.
Dobra, lecę.
Dobra, tu, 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 pyk.
Dobra.
Ej, dobra, gdzie jest ta, to, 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 to? To tam jest. To jest za bramą. Dobra, o nie, spadłem, nie mogłem postawić, bo tam była pochodnia. Dobra, tu, pyk. O nie, znowu mi się skończyło. Dobra, zróbmy tak. Bo mi się wydaje, że mi się tylko i wyłącznie przydadzą te dywany. Dobra, robimy tak, robimy dziurę w murze i teraz pyk, o! Dobra, pyk, o! Jest świetnie. Dobra, ej, ja już jestem blisko, ja będę zaraz do ciebie wracać, wiesz?
No, ja już idę, już... No, no nie gadaj, to po co ja znowu szłam tam?
Nie wiem. O, idealnie, idealnie, trzy bloki, dobra.
Ja nie mogę, ja już wracam się.
Wracam, wracam, będziemy mieli golema. Ty, my potrzeb... O nie, potrzebujemy nożyce, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, zróbmy sobie jeszcze, weź, wezmę te dwa, żeby zrobić nożyce, pyk, pyk, dobra, mamy to. Dobra, lecimy, o nie, wracam, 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 wracam.
Chodź, szybciej, szybciej, szybciej.
Wracam już.
Bo ile można ciebie czekać?
Już, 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 już wracam po tych moich, po tej mojej wełnie. Dobra, tu, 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 gdzie ty jesteś?
Będziemy musieli tu sprzątać wszystko później. Tutaj.
Dobra. O nie, tu wełnę stawiałeś na moim!
No.
Nie! Nie, bo teraz nie mogę skakać po swoim! Muszę na nowo stawiać. O nie, ja już tyle razy spadłem.
Nie pomyślałam o tym.
Ja już tyle razy, że tak powiem, powiedział, że zginąłbym z tego powodu. Dobra, uwaga, robimy tak. Patrz, stawiam ci tutaj dynię, jest obok ciebie, nie?
No. Oj, oj.
O, nie, schodź. Pa, wycinam to, rozwal tą dynię, będziesz stawiać na samym końcu. Uwaga, raz, dwa, trzy, cztery i postaw na górze, na, na, na samym szczycie, tak jak jakbyś chciała tutaj na środku. Pyk!
Tak się go robi?
Mamy golema! Tak jest! Dobra, udany, dobra, możemy w końcu już chodzić normalnie, bo wykonane zadanie.
Szkoda, że nie różowy.
Wykonaliśmy zadanie, można chodzić normalnie już, dobra. E, będzie trzeba później posprzątać te wełny wszystkie, bo tak to nasyfiliśmy, że jest tragedia.
No.
Dobra, zaraz to zrobimy po odcinku. Uwaga, kolejne zadanie. Znajdź kwiatka w swoim kolorze. Eee.
Okej.
Dobra, kto pierwszy wygrywa?
No Bo ty... Kurczę, tu jest różowy.
Ja już mam.
Taki... Ja też mam.
O dobra, no to równocześnie znaleźliśmy. Ej, dobra, to nie było trudne, bo dużo kwiatów. Ej, dobra, to nie jest taki różowy, ja mam bardziej niebieski.
To jest taki...
No dobra, zaliczę ci to.
Ni to różowy, ni to ten.
Ale wiesz, patrz, znajdziemy inny jakiś twój różowy jeszcze przy... O, patrz, tu na przykład ten by się nadawał. Ten, widzisz?
To jest ten sam.
Ten jest mocny. Nie, to jest inny.
To jest fioletowy, to jest bardziej różowy.
Dobra, no to czekaj, czekaj.
Patrz, poczekaj, patrz. Pa- Ale to jest różowe.
No postaw. No dobra, no to też jest różowy, fioletowy to jest co innego.
Powiedzcie, to jest różowe.
Dobra, okej, zaliczam, zaliczam.
Fioletowy, to, ale też różowy.
Oboje, oboje zrobiliśmy to y, równie szybko. Dobra, mamy zrobione kolejne zadanie. Uwaga, kolejne. Zróbcie świeczkę w swoim kolorze. Ej, dobra, to nam się, nam się przyda, nam się przyda na pewno ten barwnik.
Dobra, ja idę szybko.
Dobra, to... Yy, świeczkę. Czy ty wiesz, jak się robi świeczkę w ogóle?
Nie, ale... Nie, nie wiem.
Nie wiesz, jak się robi świeczkę? Dobra, dobra, to, to dobrze, mamy w takim razie przewagę. <laughs> O nie, to jest szary barwnik.
O, mam.
Co masz?
Mam świeczkę.
Jak masz świeczkę? Różową?
Zrobiłam, no.
Nie, no dobra, no to ja też zrobię swoją, ale ja zrobię od nowa, bo ja nie miałem świeczki.
Patrz, pierwsza. Haha.
Dobra, czekaj, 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 gdzie jest jakiś ul?
I to dwie.
Jakiś ul muszę zdobyć. O, tu są ule, dobra, uwaga, bierzemy to, pyk, okej. Mamy to. Mam ul, wracam z powrotem. Wracam z powrotem i potrzebuję nić. Z tego co pamiętam, było miód i nić trzeba było. I wtedy będziemy mieli.
Ja nie wiem.
Ty nie pamiętasz, jak się kraftuje?
No, nie.
Ale ty, cwaniaku, wzięłaś z domu świeczkę gotową.
Nie!
No jasne, że tak.
Nie.
No jasne, że tak.
Nie.
U mnie byłaś, dlaczego?
Nieprawda. Co? Nigdy w życiu.
Widzę, że jesteś u mnie na chacie.
No bo wiesz czemu? Bo sprzątam te dywany po tobie.
<laughs> A, no ale to zaraz przyjdziemy, spokojnie, spokojnie.
Już.
Dobra, czekaj. A ja tu też miałem świeczki moje! No nie.
No to czemu je zabrałeś?
O, tu mam świeczkę, dobra, no to zrobione, zrobiliśmy świeczkę. <laughs> Dobra, mam.
Ja szybciej.
Ale ty zdobyłaś szybciej. Dobra, słuchaj, to było świeczkę i uwaga, ostatnie.
<laughs> Kolejne.
Wybierzcie czapkę w swoim kolorze ze sklepu z czapkami. Ej, dobra, dawaj do sklepu z czapkami.
Dobra, idę.
Idziemy wybrać yy, w swoim kolorze czapkę.
O, tutaj jesteś.
Zobaczymy. Ja, ja właśnie, ej, dobra, ja nigdy tego nie robiłem, a w sumie może tam będzie jakaś taka fajna niebieska czapka, którą mógłbym nosić, prawda? To by było fajne, to by było fajne, dobra, ja...
Oby tam, ej, ale w sumie fajnie było.
No, jakby fajnie, fajnie by było, jakby każdy miał czapkę w swoim kolorze na Kidowicach, to by było super.
Ja chcę. No.
Dobra, jestem w, jestem w sklepie i teraz tak.
Ale Weronika chyba ma.
Weronika coś tam ma takiego, co jest, co jest do niej.
Coś tam zakupiła.
Ej, dobra, tutaj nie ma, trzeba szukać w tych skrzynkach, wiesz? Najgorsze jest to, że tu jest bardzo dużo czapek takich R G B, które po prostu jakby zmieniają kolor. I ciężko jest, żeby...
Tu jest taka.
No to jak znajdziesz, to wybierz sobie i zaraz mi pokażesz, co znalazłaś.
Patrz.
Ja schodzę niżej, bo wiem, że tu mam jeszcze masę czapek.
Ale ja nie wiem, czy ja ją chcę.
Tu nie, o tu. Tylko właśnie one są wszystkie takie, że się mienią, że one raz są niebieskie, a raz są innego koloru. To jest jakiś szkieleton. Aj, co to jest? Co to jest w ogóle?
Muszę kogoś fajnie wybrać.
No jest to jakaś, że tak powiem...
Ale jest niebieskich dużo.
Co jest grane? No właśnie nie, bo one zmieniają kolor, to nie są takie typowo niebieskie.
Ale ja ci znajdę zaraz.
<gasps> Mam! Dobra, mam coś fajnego, mam coś fajnego.
Tu masz.
Ty znajdź dla siebie.
Ja se znajdę dla siebie.
Dobra, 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 dobra.
Dobra, co to mam? Dobra, to jest jakiś nurek, patrz co mam, to jest niebieski, nawet w moim kolorze.
Pokaż. No, ale brzydkie.
No, ale, ale takie średnie to jest, ale patrz, znalazłem jeszcze coś takiego. Też niebieskie.
Kaczor.
Kaczor. Kaczor fajny, no.
Czekaj, bo ja muszę teraz...
O, Sonic Head! <gasps> Sonic Heada będę miał. Pyk! O, to jest mocna czapka bardzo.
Ej, czemu ty masz tak dużo czapek?
No ty też masz różowych sporo.
Ej, a ja mam w domu.
No dobra, ale to miałaś wybrać ze sklepu z czapkami, a nie z domu.
Ale tam nie mam różowych. Aha, no to może tak. Ja już mam.
Masz? Dobra, co wybrałaś? Pokaż. O, Frozen Head też może też jest fajny, bo niebieski.
Czekaj, czekaj, zobacz, czy tutaj jest coś.
To ja sprawdzę jeszcze Frozen Heada.
Ej, no.
<gasps> Frozen Head! To jest, to jest to, to jest to.
Dobra, ja mam.
I to! Co to jest? Słuchawki też są jakieś takie w miarę niebieskie. Dobra, ja mam sporo opcji. Pokaż, co ty masz. O, siema, tuptuś. Co, tuptuś za nami ciągle chodzi sobie tutaj.
Ja mam tą, patrz, chodź tu.
Co?
Mam tą lub tą.
O, no to pasuje mega do ciebie. No.
Czekaj, lub tą.
Okej. Kurczę, obie spoko, ale tamta chyba była lepsza. Dobra, a teraz patrz co ja mam.
Okej, to ta.
Ja mam tak. Mam Frozen Heada. Nie?
Aha, fajne.
Jest niebieski. To jest jedno.
No.
Mam coś takiego, ale to jest średnie. To bym wywalił. Jest ten pingwin i on jest fajny.
Aha.
To go zostawię. Jest coś takiego.
Co to jest? Nie, to nie.
Mocne, nie? Mocne. Nie, fajne, bo też niebieskie zostawiam to.
Ale ciekawe.
Jest to, ale to moim zdaniem jest średnie. Więc odkładam.
No tak, to było średnio.
Są słuchawki. Uwaga, pyk. Czy one są niebieskie?
Spoczko. I są, ale większość fioletowy bardziej taki.
Czyli od, nie, nie zaliczamy, dobra, okej.
Ale też, nie, znaczy dużo niebieskiego w sumie jest.
No i takie coś mam jeszcze.
Dziwne. Jakiś kot.
Dziwne, dziwne. Ogólnie powiem szczerze, że tak, tak średnio jest pode mnie fajnych czapek. Szczerze mówiąc, najfajniejsze, najfajniejsze to jest chyba Frozen Head.
Ale ja też mam mało.
Tak mi się wydaje. On mi się chyba najbardziej podoba.
No, to jest najlepsza. No.
On mi się chyba najbardziej podoba. No dobra, widzowie, no to czekajcie, czy jest jakieś zadanie jeszcze tam? To było szóste, nie, to było ostatnie zadanie, więc zapraszam Tosio tutaj przed sklep z czapkami.
Nie.
Widzowie, żegnamy się z wami po tym cudownym odcinku, w którym spędziliśmy cały dzień w jednym naszym kolorze.